Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie o meczu Barcelony z Realem Madryt w Lidze Hiszpańskiej. Mecz decydujący tak na dobrą sprawę o wszystkim, co się będzie wręcz dalej działo w Lidze Hiszpańskiej. Wynik 4-3 dla Barcelony. Zwycięstwo, a tym samym w zasadzie pozbawienie szans już Realu Madryt o walkę o mistrzostwo. No szanse są minimalne, no Barcelona musiałaby przegrać wszystko, Real Madryt musiałby wygrać wszystko. Więc tak na dobrą sprawę, jeśli Barcelona wygra swój następny mecz ze Espanyolem, który jest na 14. miejscu w tabeli, no to zamyka walkę o Ligę Hiszpańską i zdobywa Mistrzostwo Hiszpanii. A tym samym taką, powiedzmy, mini potrójną koronę, bo wiem, Super Puchar Króla się nie do końca liczy do takiej klasycznej potrójnej korony, no ale jednak trzy puchary będą, więc jak najbardziej sezon można uznać za udany i to bardzo udany. Dobrze, przejdźmy do składu. I tutaj, no tak jak wiadomo, wielu zawodników jeszcze nie ma do końca w dyspozycji, a przynajmniej nie było od początku meczu, więc trzeba było się pożytkować trochę rezerwowymi. Na prawej obronie Eric Garcia, w obronie Cubarsi, Inigo Martin, De Jong Pedri, Yamal, Olmo, Rafinha oraz Ferran Torres. Czyli no na ten moment jedyna możliwa w zasadzie konfiguracja zawodników, patrząc na te braki kadrowe spowodowane kontuzjami. No i dobrze, no tak jeśli mam być szczery, Real miał 15 minut. 15 minut, które wykorzystali idealnie, bo później, tak szczerze, no zniknęli z gry. Potem inicjatywę przejęła Barcelona, czyli to, co się działo już wiele razy. Barcelona dostaje gola lub dwa gole w plecy i nagle się budzą, nagle przypominają sobie, ej kurczę, no fajnie by było wygrać ten mecz. I ruszają na pełnych obrotach ze swoim, no tak jakby to nazwać w sumie, 100% swoich umiejętności w tym momencie wykorzystują po to, żeby zdobywać bramki. I tak się stało też w tym meczu. Zaczęliśmy w 5. minucie rzut karny dla Realu Madryt. Błąd Cubarsiego. Czy go można winić? No oczywiście, że można go winić, no ale przypominam, on ma 18 lat, więc ma prawo popełnić jakiś lekki błąd. Tutaj był błąd przyjęcia. Zagrał piłkę w stronę pola karnego i zakończyło się to po prostu wyjściem Mbappé oraz wyjściem Wojtka Szczęsnego, który niestety tego Mbappé wyciął, jak to już ma niestety w lekkim zwyczaju w tym sezonie. No i cóż można tutaj powiedzieć, no błąd Wojtka Szczęsnego spowodowany błędem Cubarsiego i gol na 1-0 Kyliana Mbappé, który z rzutu karnego pokonał Wojtka. Wojtek był swoją drogą blisko obronienia tego karnego, bo ta piłka zeszła mu już po ręce, dobrze się rzucił, wyczuł Mbappé, no ale trudno. Nie ma tego złego. 14. minuta. Tutaj Mbappé po podaniu Viniciusa strzelił gola. No i czy w sumie będę coś więcej mówił na ten temat. Czekajcie sekundę. Osman, weź coś. Chodź. Chodź tu.
Czy coś będę mówił więcej na temat tego gola? Chyba niekoniecznie, więc po prostu 2-0, minuta 14. I w tym momencie Barcelona właśnie się obudziła, czyli to, co mówiłem. I po 5 minutach, czyli bardzo szybko, bardzo szybka odpowiedź. Gol pierwszy dla Barcelony na 1-2. Garcia po podaniu Ferrana. Podanie Ferrana to w zasadzie było w rzucie rożnym takie zbicie piłki głową. I wtedy Eric Garcia idealnie z pomiędzy Valverde a Tchouaméniego wyszedł do główki i oddał strzał z najbliższej odległości właśnie głową. Czyli to, co umie w tym sezonie robić bardzo dobrze. Robił to w Lidze Mistrzów bodajże chyba już dwa razy. Taki strzał głową w Lidze Hiszpańskiej również dwa razy, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie, że jest taki zawodnik, który potrafi wejść w to pole karne przy rzucie rożnym, bo w tym sezonie akurat nie mamy zbyt wielu zawodników, którzy główki potrafią dobrze wykonywać po rzutach rożnych, czy też wolnych. No i potem kolejny gol na 2-2, tym razem Yamal po podaniu Ferrana. Od Ferrana takie podanie, powiem szczerze, znaczy po takiej bardzo intensywnej akcji, gdzie po prostu było dużo podań szybkich, od lewej strony piłka przeszła na prawo, Ferran wystawił piłkę Yamalowi, a ten oddał piękny strzał takim rogalikiem, jak to potrafi, pokonał Thibaut Courtois. Więc wynik 2-2 i następnie Barcelona natychmiastowo wyszła na prowadzenie. Wynik 3-2, podbity przez Rafinhę, który po podaniu Pedriego pokonał bramkarza. Zaczęła się cała akcja od błędu, tam chyba Mbappé z Ceballosem, tak się chyba mówi to nazwisko. Nie porozumieli się, piłkę przejął Pedri, podał ją idealnie do Rafinhi, który lewą stroną wybiegał i lewą nogą na dalszy słupek oddał strzał, więc bardzo, bardzo fajnie. No i jeszcze z końcówka pierwszej połowy, bo to też warto tutaj dodać. Po raz kolejny Barcelona wyszła z atakiem, bardzo istotnym, no bo jednak podwyższenie wyniku na 4-2 w minucie już 45 Rafinha po podaniu Ferrana, no to jest istotna rzecz, bo dzięki temu mogli w drugiej połowie już grać zdecydowanie spokojniej, ale co jest dla mnie takim minusem jednak mimo wszystko, to poczuli się zbyt swobodnie przeciwko takiemu rywalowi jak Real Madryt, no czyli drużynie, która w każdym momencie może cię zaskoczyć. No i jak dobrze wiadomo, no może teraz formy nie mają genialnej, ale jest to drużyna, która po prostu potrafi wykorzystywać każdy błąd przeciwnika. Okej, pierwsza połowa zakończona 4-2. No i tutaj, co można powiedzieć o całokształcie drużyny? Na pewno ode mnie plusa dostaje Gerard Martin. To, jak ten zawodnik się rozwinął, jest naprawdę niesamowite i uważam, że powinien on dostawać, czy więcej szans może niekoniecznie, no bo jednak Balde oczywiście jest pierwszym zawodnikiem składu, ale na pewno powinien dostać swoją szansę na następny sezon, bo gra naprawdę dobrze i uważam, że jako zmiennik dla Balde Jest wystarczająco jakościowy, a do tego rozwija się w bardzo fajnym tempie, no bo od początku sezonu był beznadziejny, a teraz gra jak naprawdę zawodnik taki, który mógłby walczyć o ten pierwszy skład. Więc Martin naprawdę super. I czy ktoś jeszcze na jakieś specjalniejsze wyróżnienie? No na pewno Yamal bardzo fajnie grał. Rafinha też się w końcu odblokował, trochę był aktywniejszy, no zresztą dwa gole, no to mówi samo za siebie. Pedri w tym meczu, znaczy przynajmniej w pierwszej połowie nie był taki idealny, bo miał kilka takich dziwnych podań, ale mimo wszystko tak czy inaczej poziom był zachowany. Drużyna grała bardzo fajnie, oczywiście od 15 minuty dopiero, ale zawsze coś. Dobrze, druga połowa. Tutaj możemy w sumie zacząć od tego, że od początku drugiej połowy aż do minuty 70 Barcelona przeważała w grze w zasadzie. Tylko to nie była taka przewaga, że oni napierali, próbowali strzelać kolejne gole, tylko po prostu kontrolowali grę i jak Real czasem wychodził z jakąś kontrą, z jakąś swoją akcją, to tam nie było jakiegoś większego zagrożenia, nie było takich sytuacji, które byłyby powodem do jakiejś paniki. Co istotne, zmiany. Minuta 57, 58. Christensen za Cubarsiego. Tutaj niestety, ale jakiś uraz Cubarsiego. No miejmy nadzieję, że to tylko taki przemęczeniowy, no bo jednak ostatnio grał bardzo dużo. Wszedł Christensen. Dlaczego nie wszedł Araujo, który jest raczej pierwszy w hierarchii? Myślę, że z bardzo prostego powodu. Christensen już się odrobinę ograł po tej kontuzji, już myślę, że w treningach też zaczął więcej się pokazywać. No i prawdopodobnie Hansi Flick po prostu widzi, że Christensen jest o wiele inteligentniejszym obrońcą i bardziej sensownym od Araujo. Pomimo tego, że no nie wiem, walory siły czy szybkości pewnie ma trochę słabsze, ale jest zdecydowanie inteligentniejszy, a jak wiemy, no Hansi Flick stawia na tych inteligentnych graczy. To jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, Araujo w pierwszej połowie zarobił żółtą kartkę za jakieś tam protesty jako rezerwowy, więc no, wpuszczać zawodnika żółtą kartką byłoby głupotą. No i Balde za Gerarda Martina, który zagrał, o ile dobrze kojarzę, to chyba 120 minut właśnie z Interem, on chyba nie zszedł w tamtym meczu, więc no też na pewno potrzebował wytchnienia, szczególnie że w tym meczu grał, no tak jak mówię, bardzo fajnie, bardzo aktywnie, dużo biegał, więc to wolne mu się też należało. Minuta 70, Mbappé po podaniu Viniciusa strzela na 3-4 z perspektywy Realu. No i tutaj się zaczęło trochę gorąco, ponieważ zdarzyła się rzecz, którą obawiałem się, oglądając ten mecz, czyli Barcelona niby, wiecie, tam od początku drugiej połowy aż do tej 70 minuty Barcelona była głównie pod grą i prowadzili tą grę bardzo spokojnie, podawali sobie i tak dalej, raz jakąś akcję wyprowadzili, później spokojnie, coś takiego. No ale to nie jest gra, która jest na Real Madryt. No ja rozumiem, przewaga 4-2 jest w miarę bezpieczna, ale kurczę, to nadal jest Real Madryt. Przewagę 4-2 i taką grę można by było wprowadzić na no nie wiem, jakieś 17-16 drużyn w lidze hiszpańskiej, licząc od końcówki tabeli aż do tam czwartego miejsca, czy trzeciego, czy piątego bardziej. Ale no na te topowe drużyny, no nie ma szans, że gra się w ten sposób. No trzeba próbować dalej atakować, szczególnie że ten Real Madryt no nie był zbyt szczelny w defensywie. I jakby Barcelona przycisnęła, to myślę, że mogliby spokojnie tam zamknąć ten wynik na wynik 5-3, czy może nawet i 6-3 ostatecznie i tak by się ten mecz zakończył. Dobrze, tak czy inaczej, Mbappé po podaniu Viniciusa, wynik 3-4 i w tym momencie zaczęło się robić gorąco, ale to zaraz do tego przejdziemy. Minuta 77, kolejne zmiany w Barcelonie. Fermin za Daniego Olmo, no, zmiana naturalna, typowo na zmęczenie, po prostu Daniego Olmo i na taką profilaktykę, żeby jednak jakaś kontuzja mu nie wypadła. No i zmiana Hectora Forta za Erika Garcia. Tutaj myślę, że typowo zmęczeniówka, bo no jednak Eric Garcia również zagrał w meczu z Interem bardzo dużo na tej prawej stronie, gdzie musiał pilnować Viniciusa, Mbappé, a jeszcze się podłączał do akcji ofensywnych, no to na pewno też sporo to go kondycji kosztowało, więc wszedł Hector Fort, świeży, dynamiczny dość. I mieliśmy no takie zmiany podyktowane typowo, no myślę, że kondycją, tak? No i dobrze, idziemy dalej. Tutaj przejdziemy jednak do dwóch kontrowersji, czyli brak rzutu karnego po zagraniu ręką Tchouaméniego w polu karnym. Ferran oddawał strzał tak prosty w stronę bramki i Tchouaméni, no żeby was nie oszukiwać, no mniej więcej tyle miał rękę poza obwodem ciała i ta piłka uderzyła go idealnie w środek ręki. Czyli jeśli by tej ręki nie było, piłka by przeszła i byłby strzał na bramkę. Jak dla mnie jest to karny oczywisty, no szczególnie, że no kurczę, są przepisy, które mówią o tym, jeśli piłkarz w polu karnym tam broni piłkę tak, albo ręka jest delikatnie odchylona i na przykład mu się od dłoni odbija, albo tu, ale no ta ręka jest faktycznie blisko, to oczywiście nie ma rzutu karnego, no ale jak ręka jest wychylona i tak naprawdę ręka, tylko i wyłącznie ręka, broni piłkę przed strzałem w pole, przed strzałem w bramkę, no to no jak dla mnie jest ręka oczywista. Jeszcze ta sytuacja była sprawdzana na warze, bo ja rozumiem, sędzia w pierwszym momencie mógł powiedzieć, widząc tą sytuację z boiska, tak, mógł powiedzieć, no nie wiem, z mojej perspektywy to była piłka, znaczy to była ręka idealnie przy ciele, czyli nie uznajemy tutaj rzutu karnego. No ale sędziowie z waru go wzywają, pokazują mu, on widzi powtórkę, na której no ta ręka jest odchylona i on dyktuje, że nie ma karnego. No to jest dla mnie jakiś kosmos totalny, no to w takim razie grajmy na ręce po prostu, tak? Brońmy w polu karnym w ten sposób, no bo skoro takie odchylenie ręki to nie jest rzut karny, no to dlaczego za każdym razem piłkarze w polu karnym chowają te ręce, żeby absolutnie ta piłka się od nich nie odbiła? No cholera, no skoro odgwizdujemy takie ręce, no to grajmy na takie ręce, no bo to w takim razie nie ma w ogóle sensu, tak?
W jednej sytuacji masz rękę tak, odbija ci się i nie ma oczywiście karnego przykładowo, tak, no bo nie powinno go być, a obrońca w pewnym momencie robi tak, blokuje piłkę ewidentnie ręką i tego karnego nadal nie ma. No to po cholerę jest ten przepis. No to jest dla mnie nie do zrozumienia po prostu, co tu się stało. I sytuacja kolejna, już na koniec meczu, gdzie Barcelona zamknęła ten wynik na 5-3. Gol Fermina. Fermin wygrał tam walkę z Valverde, co się w ogóle nie mieści w głowie, jak się tak porówna tych dwóch gości. No ale wygrał piłkę z Valverde i piłka tam się odbiła od ręki Fermina w nienaturalny sposób, ponieważ ta piłka była odbita, ta ręka była kopnięta, znaczy ta piłka była kopnięta w nienaturalny sposób, że Fermin nie był w stanie nic z tą ręką zrobić. On tam walczył o piłkę, no co, miał nagle schować ręce, nie wiem, w kaftan bezpieczeństwa się zabezpieczyć i tak walczyć o tą piłkę? Nie. No w takich sytuacjach, jak się piłka odbije w nienaturalny sposób, to się takiej ręki nie uznaje i widziałem już wiele takich sytuacji, w których takie zagrania ręką nie były uznawane, bo było to zagranie przypadkowe i bardzo często w meczach takie zagrania przypadkowe nie są odgwizdywane w ogóle. A tutaj poszedł gol, poszła akcja i nagle Fermin Lopez jest pozbawiony gola, ponieważ sędzia uznał, że no tutaj w sumie była ręka, tak? Tam w polu karnym w zasadzie też była ręka, ale tamtej nie uznamy, ale tutaj już uznamy. No więc nie wiem, no dla mnie no to jest głupie. A nie wiem, jakieś argumenty, wracając jeszcze do tej ręki w polu karnym, typu, że nie wiem, bliska odległość. No kurde, no bliska odległość, ale każdy elementarnie obrońca, jak broni się już w polu karnym, chowa te ręce. Zawsze. A Tchouaméni w tej sytuacji wystawił te ręce. No kurde, no to jest dla mnie kosmos. Dobra, nieważne. Jeśli przechodzimy już do następnego meczu, bo tak zrobimy, tutaj już nie będę miał w zasadzie nic więcej do powiedzenia, no to możemy sobie powiedzieć tak, że na następny mecz prawdopodobnie nie mamy defensywy, środka defensywy konkretnie, ponieważ Inigo Martinez w następnym meczu nie będzie mógł zagrać, bo skompletował żółte kartki i po prostu musi sobie spauzować ten jeden mecz. Na Cubarsi, tak jak mówię, no albo przeciążenie, albo jakiś uraz, jakaś kontuzja, więc zakładamy, że niestety tych dwóch obrońców nie zobaczymy w następnym meczu. No, jaką defensywę możemy się spodziewać? Jakiej defensywy możemy się spodziewać? No przypuszczałbym, że zagra Christensen po prostu razem z Araujo i będzie to taka defensywa jak za czasów Xaviego, no czyli potencjalnie dobra, no ale wiadomo, że Araujo nie jest w najgenialniejszej formie, ale jeszcze jedna myśl, jeśli już mamy podejmować taką defensywę, gdzie Christensen grał mało dotychczas w tym sezonie i mamy Araujo, który no jest nie do końca pewny w swoich interwencjach i w tym, co robi na tym boisku, to lepiej taką defensywę wystawić właśnie na mecz z Espanyolem z 14 miejsca, który prawdopodobnie nie będzie zbyt wiele miał sytuacji bramkowych niż na jakieś mecze następne typu tam chyba Villarreal jest i chyba jeszcze Bilbao będzie do zagrania, o ile dobrze pamiętam. Na pewno Villarreal, a ta druga drużyna to nie pamiętam do końca, ale chyba Bilbao. Więc z trojga złego lepiej mieć tą defensywę na Espanyol niż na kolejne mecze. Dobrze, kochani, to będzie wszystko. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym meczu, co sądzicie o tych dwóch kontrowersjach ostrych według mnie. Jaki skład na przykład widzicie na następny mecz. Sekcja komentarzy należy do Was, subskrypcje oczywiście mile widziane, lajki też. I co, no i jakieś ogólne przemyślenia z tego meczu dajcie. Widzimy się po meczu ze Espanyolem. Siemanko.